I już dokładnie, moi drodzy, piętnastego lutego będzie gościem katowickiego Energy dwa tysiące, a tymczasem w tle przygotowany przez niego stuprocentowo hardstyle'owy remix kawałka Toulouse od Nikiego Romero. Oczywiście mowa tutaj o gwieździe, która zwie się Headhunters. Zapamiętać, zanotować i przybywać tłumnie. piętnastego lutego, Katowice, Plebiscytowa trzy. Oprócz tego, moi drodzy, na pewno w niedługim czasie usłyszycie w Katowicach pana, który zwie się Zatox. I w czerwcu także urodziny naszego rezydenta, czyli Enigmato. Na pewno nie zabraknie wielkich gwiazd. Będzie razem z nami wtedy Driver, Sound Fighters, Overbeast, The Voicer i wielu, wielu innych. Więcej szczegółów oczywiście na naszych profilach internetowych.